Patrzcie, jaki ładny domek. A to nie jest domek, tylko jakiś hotel. Hotel jest. Bo trzeba zapłacić. Hmm. A ten patrzy. Że tutaj trochę więcej villagerów. Bo ja wejdzie tam. I tam wszedł. Zapłacił i wszedł. Ej! Wchodzą, no. Nareszcie. Bo wcześniej to wychodzili. Ty to on musi zapłacić najpierw. Czy tak patrzy. Wyszedł. Popularne miejsce teraz. Dobra, mam mapę taką. Okej. Okay. Skąd tu on wziął?
O. I dlaczego teraz wszyscy wychodzą? Dobrze, że wszyscy otwierają i zamykają drzwi. Hej, do pracowni tu się dostali. Ale teraz to wiemy, który pracuje. Ej. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale oni jakoś dziwnie spadają. O, co tu się robi? On po prostu wszedł i wyszedł. Zachowują się normalnie. Więc teraz buduję y, trochę większy hotel. Hmm. Nie, to mi niepotrzebne.
Oh, wszyscy na mnie jakoś dziwacznie patrzą. O nie. Albo dobra. Nie. Chcę to spalić. Patrzcie, to spalę. To spalę. To się pali. To jest chyba już nowa wersja, bo tylko jeden blok teraz się pali. A potem ogień idzie na dół. To jest trochę dziwnie. Nie rozumiem, o co tu chodzi. To jest płonący, płonące zwierzę. Nie chcę tam płonące zwierzę. Ten się zaraz spali. Spalił się właśnie. Nie wiem, jak to się stało, ale ten się spalił, a tamten przeżył. Dziwne. <laughs> Biedna owieczka wyleciała. To co? Co tu się odwala, ludzie? Co tu się odwala? Owca wyleciała. Co to ma być? Ja podpaliłem go. Patrzcie, wszyscy się palą. Uj, ale szaleją tutaj. Wszyscy tak szaleją. Jak, jak oni się tam... Nie mogą się wpychać. Nam zostanie w ogniu. Patrzcie, jak to świeci.
Jak wszyscy się wpychają, to ja muszę tam wejść. Zobaczycie, jak oni się tam zachowywują. Czy jak to się mówi, zapomniałem. Okej. To jest bardzo liczba trzy. Dobra, spadajcie. Co oni tutaj odwalają? Ej, no ktoś się pobił. A to wszyscy spadają. No, wszyscy będą się tam wszystko jest tak. To oni się tak wpychają. No dobra, już oni nie muszą się tak wpychać. Nie szaleją. Ale chcą, ale wchodzą i chcą wyjść. To jest jakieś niemożliwe. O co im chodzi? Wszyscy się wpychają dlatego, że chcą wyjść. No dobra, udaję villagera. Nie zamknąłem. <laughs> Villagery zawsze tak robią.
Co tutaj się dzieje? Co jest? Dobra. Teraz zrobię taką wieżę, że aż naprawdę nie uwierzycie. Będzie mi potrzebne jednak teraz biało-czarny mur i do tego szkło. A, glowstone jeszcze. Glowstone, zapomniałem. Nazwę tą wieżę jakoś Petronas. No dobra. Wszyscy ludzie lubią ten ciągle hotel. No dobra. Ja widzę, jak się, jak wychodzą. To jakby drukowanie. Jakby taka drukarka, która może wydrukować villagerów. I wdrukować jeszcze do tej drukarki. Jest po prostu największa drukarka na świecie. Oni się tam wpychają. Nie lepiej może się nie wpychać? Ja bym chciał zobaczyć tą wieżę w prawdziwym życiu. Dobra, dobrze zrobiłem. Czekajcie. No dobra, czekajcie. Ja tylko y, zrobię